Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Krisman 2002 i dzisiaj to jest pierwszy odcinek z Cube World. Dlaczego kamerka jest czarno-biała? I ponieważ postanowiłem sobie, że zrobię sobie żarty. Tak, dobrze. Zacznijmy grę. New charakter. Mamy tu... Nie wiem kogo. Aha, dobra, to jest human. Elf. Jakiś drow, ork. Goblin. O, lizard. A czekajcie. O, bug, opcje. Gdzie tu są? Wyciszę sobie trochę. Do 50 najlepiej. Kamera do 60. Apply, okej. Stop. Dobrze. Damy sobie... Czekajcie, bo jest lizard. Undead i Frogman. To ja sobie wezmę Lizarda. Tak, Lizarda. Albo... Nie, Lizarda. Tutaj mamy mordę. To sobie wezmę chłopczyka. Warrior. Łucznik. Magik. Ninja. Warrior. Łucznik. To ja sobie wezmę magika. Tu mamy face'a. Z otwartą czy zamkniętą? A, zamkniętą. I mamy... O, górę. I rok. Taki, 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 taki. A nie, to są te same, sorry. No to weźmiemy sobie... Może... Jedynkę i zmienimy kolor na niebieski. Tak, niebieski. Krisman. Krisman, tak. Kreator, charakter. Musimy stworzyć świat. World of Chris. Create world. Please wait. Dobrze, słyszę już jakieś dźwięki. Muszę się zapoznać z tą grą, bo wiele razy ją widziałem na YouTube.
Wow, co się staje? What? Ratunku! What? Ratunku! Ha, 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 ha. No nie! Szybko, uciekamy! Goni mnie! Dam radę! Dam radę! Albo nie, nie dam rady. Nie dam rady! O, mam ten. Przydałaby mi się pomoc. Nie wiem, cokolwiek. Dobra, ciśniemy! A, no już zginęliśmy. Boże, jaka ta gra jest trudna. Słyszę coś. Nie wiem, czy ich atakować. Jak myślicie? Opcja. Mamy tu świat. Oj, tu jest wioska. To może do niej się udamy. Dobrze. Co to jest? A, tab coś nacisnąłem. Krzaczek. O, co to jest? Jak to zebrać? Jak to się zbiera? O, na A. I. Ło, I. To jest różdżka. Taka sama, jaką mamy. Tu mamy jakiś pierścionek. Widzę, że on jest słabszy. Dobra. Z tym na razie nic nie kombinuję. O nie! Bożeż. Nie wiem, jak się z tego wychodzi. Dobra. Opcje. Options. Te dźwięki trzeba wyciszyć. Do 40 najlepiej. No. Dlaczego zaatakował? Atakować! Ciśniemy! Ja! Wygrałem! Tak, wygrałem. Się uleczę. Dobrze. Zauważyłem, że się można leczyć. Expa mam 2 na 50, no to widzę że już, że ta gra będzie ciężka.
What, ile to ma życia? Dobra, daję radę. Daję radę. Albo nie, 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 nie daj. Właśnie. Dobrze. To jest jakiś kościotrup, a tam... Wow. Jeden exp, no. Ładnie. Ja sobie to jeszcze wyciszę jeszcze raz. To jest za głośno zdecydowanie. Naprawdę. Gra jest ciężka na razie na takim levelu. Ten już musiał zaatakować, nie? Dobrze! Mam tu jakiś kwiatek. Widzę, że go można atakować. Zbiorę sobie te itemki. Co to jest? Serduszko jakieś. Okej. Gdzie była ta wioska? Mapa. No, tam, przecież ja tam idę. Dobrze. Dobrze idę? Tak, dobrze idę. Więc... Znowu on. Co tu jest? Wow, jeszcze mnie zaatakuje. Dobrze, nie. Lepiej go nie atakować, bo to się źle skończy. Tam są krowy. Czekajcie, zabiję sobie te krowy. Krówki. Wow, ona biegnie na mnie. Co to? No, w Minecrafcie tak nie było. Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Dam radę, dam radę. Wow, jeszcze to mnie gówno atakuje. Dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Jest. Dobrze. Nie chcę znowu zginąć. Tu mam co? Na spaniu prawdopodobnie można regenerować siły.
O, bijesz mnie, co? Ze mną nie wygrasz, nie, nie dam ci. O, nie ma, nie ma, leczy się. Ej, leczy się, nie ma. Nie ma tak, giń, gnoju. Dobra, zabiłem gnoja. Teraz się wyregeneruję. A wioskę mamy, wioskę. Widzę, że mi exp spada. No to co? Trudno, idziemy. Będzie więcej expa, jak na drugi level. Będę zbierał wszystko, co znajdę. Ja nie wiem, czy konie nie atakować. Nie wiem, jak to się skończy. A mam jedzonko? Czy coś? Nie, widzę, że tu za dużo nie mam. Więc... No trudno. A, kiedyś sobie... A właśnie, jak jest ten, że mogę dodawać sobie expa na paralotnię czy coś? Po co mi pajęczyna? Po co? Nie wiem, ale widzę, że tam you gain x 4x 1 1 x. Wow, słyszę walkę. Słyszeliście to? A tu ktoś... A nie, to konie. Co to było? Widzę, że na tym świecie wszystko będzie mnie atakować. Nawet ty, zdrajco! Dobra, zabiję cię. Giń! 4 expa! Trzeba konie zabijać. Wow, ile hitów. Wow, nie. O, dobra. Nie, bo ja chciałem sprawdzić jakąś umiejętność, ale idę już do wioski, bo widzę, że mam już mało HP, a... Aha, dobra, fajnie, mogę gadać w tej grze. To ja idę do wioski, bo ja chcę zaoszczędzić te miksturki na coś poważnego. Więc... Nie obraźcie się. Ale wioska jest... Tam co jest? Moi! Fajnie! I like your style! Dziękuję! Wiedziałem, że mnie lubią. Tak. Przecież ja sexy jestem. Dobrze.
Coś tam, coś tam do mnie gadasz. Może expa sobie na tym pewnie nie zarobię. Ale mam już 18. O, jest! Jest wioska. Dobra, tego nie mogę zaatakować. Chciałbym mieć ten. To ja na razie na paralotnie nie zbieram, tylko na zwierzaczka. Nie wiem czemu. I do tych domków da się włazić. Tak. Ło, co to było? <gasps> Boże! Się wystraszyłem. Dobrze, idziemy na górę. Się przespać. Ty się tu regeneruj, a ja obniżę jeszcze te dźwięki, bo po prostu masakra. Na następny raz będę nagrywał bez słuchawek, więc zapowiedź Cube World to chyba wystarczy, nie? Więc jeśli się podobało, jeśli chcecie serię Cube World, to ja, no, jak zawsze, lajkujcie filmik, będę wiedział, że chcecie Cube World. Jeśli wam się podobało, no lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie i na razka.